W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza porozmawiamy o termomodernizacji miejskich placówek, przypomnimy rocznicę 1 września, przypomnimy, jak Oświęcim świętował swoje urodziny, poinformujemy o kontenerach do segregacji odpadów, które wyglądem przypominają kredki, a także zaprosimy na sobotnie sportowe wydarzenia. Ładniej, estetyczniej i taniej. To zalety termomodernizacji, której poddane zostaną trzy budynki miejskie. W jednym z nich działa Stowarzyszenie dla Dzieci Niepełnosprawnych Promyk. Dawniej przy ulicy Zwycięstwa 75 w Dworach była szkoła podstawowa. Kilka lat temu po dostosowaniu obiektu do potrzeb osób z dysfunkcjami miasto udostępniło go stowarzyszeniu. Zmiany obejmą też siedzibę Zarządu Budynków Mieszkalnych przy ulicy Bema 12. Odnowiony zostanie obiekt niepublicznego przedszkola Promyczek przy ulicy Powstańców Warszawy 1A.
W ramach środków europejskich Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, która dotyczy tych przemian energetycznych, złożyliśmy wniosek na realizację trzech obiektów przestrzeni miasta, obiektów publicznych, które należą właśnie do miasta Oświęcim. I jeden, który stoi za nami, to jest była szkoła w Dworach, obecnie tutaj najemcą jest Stowarzyszenie Promyk. Drugim obiektem jest Zarząd Budynków Mieszkalnych na ulicy Bema i trzecim obiektem jest przedszkole niepubliczne Promyczek na ulicy Powstańców Warszawy na Zasolu. Na te trzy obiekty złożyliśmy wniosek właśnie w szerokim zakresie.
Budynek stowarzyszenia wymaga modernizacji poddasza, wymiany pokrycia dachowego, docieplenia ścian zewnętrznych, cokołowych i fundamentu. Pomieszczenia są ogrzewane gazem. Efektem przeprowadzonych prac budowlanych będzie redukcja zużycia energii pierwotnej. Konieczna jest więc wymiana drzwi i okien, wewnętrznej instalacji centralnego ogrzewania czy wykonanie instalacji fotowoltaicznej. Podobny zakres będzie prowadzony w przedszkolu i w budynku Zarządu Budynków Mieszkalnych.
Oczywiście musieliśmy spełnić wszystkie warunki dotyczące tutaj postawione w konkursie. Pisaliśmy też i wiele wyjaśnień i oczywiście ten cały aspekt dotyczący formalności, merytoryki i zasadności tego projektu został oceniony, tak jak powiedziałem, najlepiej. Głównym celem tych projektów jest doprowadzenie do poprawy efektywności energetycznej, czyli tak naprawdę uzyskanie optymalnych, efektywnych wyników w zakresie czy to ciepła, czyli zmniejszenia zużycia ciepła w tych budynków, ale też i dotyczące właśnie energii elektrycznej i własnych tych zasobów wynikających z fotowoltaiki, więc to będzie tym efektem dodatnim, który dzięki tej inwestycji zostanie zrealizowany w tych trzech obiektach. Nie bez znaczenia oczywiście dla nas jest kwestia związana z wizerunkiem, dlatego że elewacja na tych obiektach zdecydowanie się zmieni, ona uzyska, bym powiedział, nowy blask i nowe życie. I dlatego myślę, że też będzie taką wartością dodaną w tych trzech miejscach.
Całość prac kosztować będzie blisko 8 milionów złotych. Miasto pozyskało na prace termomodernizacyjne nieco ponad 7 milionów w ramach projektu pod nazwą Transformacja energetyczna obiektów użyteczności publicznej w Oświęcimiu z programu Fundusze Europejskie dla Małopolski 2021-2027. Z własnego budżetu dołoży ponad 904 tysiące złotych. Termomodernizacja będzie realizowana do czerwca 2027 roku. Po podpisaniu umowy o przyznaniu środków europejskich miasto ogłosi przetarg na inwestycje. Jest szansa, że prace ruszą jeszcze w tym roku.
Realizacja, mam nadzieję, rozpocznie się albo końcem tego roku, albo w roku następnym. Zakończenie jest przewidziane w drugiej połowie 2027 roku, więc przygotowujemy się do przetargu. Będzie tutaj kilka przetargów, nie tylko na te obiekty, ale są też różne zakresy dotyczące właśnie czy to elewacji, czy to centralnego ogrzewania, czy to fotowoltaiki i na każdy obiekt będą ogłaszane oddzielne też przetargi, więc dużo pracy przed nami, ale myślę, że warto i to jest na pewno kolejna wartość dodana dla miasta Oświęcim i dla tych placówek, i dla tych też najemców instytucji, które korzystają z tych obiektów.
Oświęcimianie upamiętnili 86. rocznicę agresji hitlerowskich Niemiec na Polskę i wybuchu II wojny światowej. 1 września oddali hołd ofiarom, bohaterom, którzy walczyli z niemieckim okupantem o wolną Polskę. Delegacje zgromadzone na placu Tadeusza Kościuszki złożyły kwiaty przy grobie nieznanego żołnierza. Następnie przeszły na cmentarz parafialny, by przypomnieć o rocznicy przy grobach żołnierzy walczących w dwóch wojnach światowych i żołnierzy kampanii wrześniowej. Wśród przybyłych na ceremonię byli m.in. prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut w towarzystwie zastępców, samorządowców z województwa, powiatu i gminy Oświęcim, radni, przedstawiciele kombatantów, służby mundurowe, młodzież z oświęcimskich szkół, delegacje miejskich spółek, instytucji i organizacji. W ceremonii wzięła też udział młodzież z niemieckiego Dachau. W Oświęcimiu oddano też hołd świętej pamięci Franciszkowi Wolasowi, uczestnikowi walk o Westerplatte. Na grobie weterana, który spoczywa na cmentarzu komunalnym, zastępca prezydenta Krzysztof Kania, a także doktor habilitowany Filip Musiał, dyrektor krakowskiego oddziału IPN, zapalili znicze i złożyli kwiaty. W miniony weekend oświęcimianie świętowali urodziny swojego miasta, które przypadają 3 września i są odniesieniem do potwierdzenia posiadanych już praw miejskich uzupełnionych o kolejne przywileje, co miało miejsce w 1291 roku. Pierwsze wzmianki o Oświęcimiu odnotowano na kartach historii już w XII wieku, a przywileje miejskie zostały przyznane przez księcia opolskiego Władysława prawdopodobnie w 1272 roku. Na uroczystej sesji Rady Miasta uhonorowani zostali mieszkańcy miasta działający w różnych obszarach życia społecznego.
Były odznaczenia, zaszczyty i medal miasta. Jolanta Kupiec odznaczona została brązowym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Odznakę honorową Zasłużony dla Kultury Polskiej otrzymał Remigiusz Dulko, który został również uhonorowany Srebrnym Krzyżem Zasługi przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. Ze względów proceduralnych wręczenie odznaczenia odbędzie się w późniejszym terminie. Medal miasta dostało Regionalne Stowarzyszenie Twórców Kultury Grupa na Zamku. Nagrodę za działania na rzecz seniorów odebrała Miejska Biblioteka Publiczna. Wśród wyróżnionych sportowców były zawodniczki i zawodnicy Uczniowskiego Klubu Pływackiego Unia: Iga Polak, Weronika Ptaszyńska, Michał Piela, Jakub Walter, Stanisław Ptaszyński, Szymon Tokarski, a także trener Piotr Woźnicki. Nagrodę odebrała również zawodniczka Shake MDK w cheerleadingu sportowym Julia Brudny. Oświęcimskiego Orła dla najlepszego tegorocznego absolwenta otrzymała Sofia Karolczak. Gorąco nie tylko w przenośni było w piątkowy wieczór na zielonych tarasach. Efektowny pokaz tańca ognia połączony z muzyką zachwycił oświęcimian, którzy tłumnie stawili się na bulwarach. Po tak widowiskowej inauguracji nowej przestrzeni spotkań świętowanie przeniosło się na rynek. Sobotę i niedzielę wypełniały koncerty wykonawców zespołów Komodo, Varius Manx, Oskara Cymsa, Becky Sangolo czy Doroty Kołodziej, którzy rozgrzali oświęcimską publiczność, wprawiając w dobry nastrój i chęć do zabawy w rytm popularnych i często świetnie znanych polskich i zagranicznych utworów muzycznych. Zabawa była bardzo udana, mieszkańcy podkreślali, że urodziny miasta obchodzimy wystawnie z fanfarami. Entuzjastycznie przywitano też zawodników Replast Unia Oświęcim, którzy w nowym składzie zaprezentowali się zgromadzonym przed sceną widzom. Urodziny miasta świętowano nie tylko na rynku. Było też targowisko staroci Rzeczy z duszą na Wzgórzu Zamkowym, czy otwarcie wystawy prac Jana Kantego Pawluśkiewicza i pokaz multimedialny jego projektu na fasadzie Oświęcimskiego Centrum Kultury. Do udanych należał też Dzień Otwarty Wodociągów, które w tym roku świętują 70 lat działalności. Na fasadzie budynku przedsiębiorstwa odsłonięto mural podkreślający doniosły jubileusz oraz promujący postawy ekologiczne i zachęcający do picia wody prosto z kranu. Kolejne święto Oświęcimia już za rok. 6 zestawów pojemników na odpady komunalne wyglądem przypominające kredki wzbogaciło oświęcimskie place zabaw. To kontynuacja działań miasta w zakresie edukacji ekologicznej najmłodszych, które rozpoczęto w 2021 roku.
Na terenie miasta Oświęcim zostało zakupione kolejne 6 kompletów pojemników typu kredki przeznaczonych dla selektywnej zbiórki odpadów dla najmłodszych. Najmłodsi będą idealnym przykładem dla tych osób, które do tej pory tej segregacji nie stosują.
Przypominam tylko, iż obowiązek dotyczy wszystkich mieszkańców selektywnej zbiórki. Gmina ma obowiązek zapewnienia określonych wymaganych poziomów recyklingu, co nie będzie możliwe, gdy tych odpadów nie będziemy zbierać na poszczególnych frakcjach. Ma to na celu podniesienie świadomości wśród najmłodszych, a być może i nie tylko, oraz pomóc w osiągnięciu gminie w wymaganych poziomach recyklingu.
Komplet składa się z czterech kolorowych kredek. Zielone przeznaczone są na szkło, żółte na metale i tworzywa sztuczne, niebieskie na papier, a czarne na odpady zmieszane. Miasto zakupiło je w ramach systemu gospodarowania odpadami komunalnymi. Pojemniki w kształcie kredek są przy ulicach 3 Maja, Szpitalnej, Rotmistrza Witolda Pileckiego, Bałandy oraz Chopina, w rejonie Sadowej i nad Młynówką. W ten weekend stawiamy na sport. W sobotę o 10 startuje Roll Race na bulwarach. Zapraszamy wszystkich, którzy kochają rolki, dobrą zabawę i miejsce, jakim są zielone nadsolańskie bulwary. Nieco później, bo o 12 rusza druga edycja Ogólnopolskiego Dnia Hokeja, a zainauguruje go trening pokazowy na tafli lodowiska. Organizatorzy podkreślają, że to wydarzenie łączy zabawę, edukację i promocję hokeja na lodzie. Zapraszają zarówno najmłodszych, jak i starszych miłośników tej dyscypliny. Proponują też ślizgawkę dla przedszkolaków. Wstęp oraz wypożyczenie łyżew będzie dla nich bezpłatne. Przygotowano też dmuchańce, będzie olimpiada dla dzieci i stoisko gastronomiczne.